No i po chuj wy tu kurwa stoicie, wy tępe małpiszony pierdolone kurwa, ich pięciu tu jest. Ten tu kurwa nie wiem. Konia pojechał zwalić sobie z kwadracikiem, kurwa. Ciekawostka. Ten w ogóle kurwa, nie mówię. No i zajebiście, nie wiem, wyruszacie coś? Halo, koledzy. Halo, pomocy potrzeba. Ruszycie kurwa tę pizdę w końcu. Grzecznie tylko proszę. Nagrywa się, nagrywa się, zajebiście. Ale będę kurwa dojebany niczym fame, kurwa. Linkiewicz Marty. Sława zajebanie ludzi. Ona miała sławę za bycie jebaną. W dupę. Cyk, cyk. Gargamel 2008, kurwa. Prawie mój rocznik. Pamiętam, kurwa, jak w 2008 Golfa kupiłem, a ten kurwa nie wiem co. Co on robi? Stary mu kurwa na urodziny kupił to, czy co on odpierdala? Chłopie, ja maturkę dzisiaj zdałem z matmy, więc nie podskakuj mi tu. Do jakiegoś. A chuj wie. Chuj wie, to on ma na imię, patrzcie to. Tak się nie wypierdala właśnie. Widzicie to? Uniki jak kurwa w Tokio Drift jebany Jurek Dudek. Ja tego uczył. A ci kurwa dalej tu stoją, oni są niepoważnymi śmiertelnikami, co nie? O, siema.
Czego tu szukasz, co? Kurwa, mango zjeby umysłowe, niedojebanie naprawdę na poziomie level hard, koledzy. Już nawet nie mam siły się denerwować, ja nie potrafię po prostu, co nie? Czy to jest głupie? To jest, nie wiem. To jest średnie, jak oni tutaj faktycznie... Nie no, ten już dał pizdy tutaj, A2. Ten też. A ci kurwa dalej tam stoją. Zaraz do nich pojadę. Halo, kurwa. 4 minuty. Można kurwa jebani władcy. A ten kurwa nagle reinforce the fucking hill. Ja pierdolę. Nie spodziewałem się tej reakcji. Zaswieć na B0, da, da. No kurwa, jedź tu. Tu. Ten też mógłby pomóc, ale jest, nie wiem. Bardziej zrozumiem, bo to wiesz, jest kurwa taki Pioterek, który mówi: kurwa mam niszczyciela, to stoję z tyłu, ja pierdolę. Zajebali mi pół HP. Jestem wolnym tedekiem, nie mogę się kurwa ruszać, bo mnie upierdolą. Muszę snajpić. Jestem tedekiem kurwa i nie mogę trzymać W. Stoję kurwa w krzaku, kampię do kurwa piątej minuty. Jebanej. No. Ruszył Maciej. Teraz pytanie do kolegów. What's your name? Introduce yourself. Dobrze, zasłanianie. Kurwa i zajebał fraga. Virtuti Cebulari, kurwa, all order Polaka. Jebany milf. Milf pierwszy. Trzeba sprawdzić gagatków chyba, bo tu naprawdę interesujące rzeczy się odbywają w komputerowej gierce ulubionej każdego Polaka, rodaka, biedaka, czołgisty. O, ktoś napisał. Thanks for winning that.
Okej, to podziękujemy później, bo to nie o to w tym chodzi. Ale dobra, gdzie tu mamy naszych specjalistów? To byli zawodnicy tego? Wow! Ale potężny kurwa zawodnik 44, a ja chcę tego. Ło kurwa. La pierwsza dywizjon de Francophone, czyli francofon jebany, pierwsza dywizja. Przywódców francofonów, telefonów francuskich, kurwa, nie wiem. A jak tam reszta? Jak tam nasz Polak rodak? Ło, 40, o ile bitew, ło kurwa, jeszcze świeże konto tu mamy. O kurwa, 700 średnich, to jest kurwa nawet, są takie kurwa nawet nie dwa strzały pełne. Zajebiści jesteście, to jest. Aż tutaj jeszcze pozdrowienia na sam koniec dla Izy Strzelec. No, 2000 na ósmych tierach przeciwko kurwa potężnemu zawodnikowi. Byłemu pół kurwa profesjonalnemu z kurwa 45 TP. No należą się gratulacje chyba. Wielkie pozdrowienia. Serdeczne pozdrowienia dla pani. Co prawda to nie Dzień Kobiet, ale ma pani swoje zasługi. Bukiecik dla pięknej kurwa pani, nie no, bez przesady. No i dobrze, no i tak to się właśnie gra te bitewki, co? Pozdrowionka, do następnego. Siema.